Wyżej, żeby na ziemię nie upadła nam. Naciągnij! Jak się naciągnie?
Tak. Teraz
Stój! Raz!
Szanowni Państwo, droga młodzieży. 11 listopada, choć przypada na jesienną porę roku, to jest dzień niezwykle radosny w kalendarzu rocznic naszej ojczyzny. Symbolicznie w tym dniu świętujemy odzyskanie niepodległości przez Polskę po 123 latach niewoli. Symbolicznie, gdyż przecież z dnia na dzień nasz kraj nie powrócił na mapę Europy. Odzyskanie niepodległości było procesem, który rozpoczął się praktycznie z momentem wybuchu I wojny światowej. Po raz pierwszy od czasu trzeciego rozbioru nasi zaborcy stanęli naprzeciwko siebie. Doszło do konfrontacji, a nasi mężowie stanu, przywódcy narodu, zesłani w tym czasie przez opatrzność, wykorzystali ten moment, by skutecznie wywalczyć narodowi polskiemu niepodległe państwo. Choć ci wielcy Polacy nie zawsze przecież się z sobą zgadzali, to potrafili się zjednoczyć ponad podziałami w imię większego celu, wolnego i suwerennego państwa polskiego. To dzięki Józefowi Piłsudskiemu u progu niepodległości mieliśmy przeszkolone w legionach przyszłe kadry odrodzonego Wojska Polskiego. A dzięki działaniom i zabiegom dyplomatycznym Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego wsparcie Francji i Stanów Zjednoczonych, wówczas głównych rozgrywających na arenie międzynarodowej.
Działania dyplomatyczne ostatecznie przypieczętowane zostały podpisaniem traktatu wersalskiego w 1919 roku, gdzie formalnie Polska powróciła na mapę Europy i została uznana przez wszystkie liczące się kraje, a przygotowanie wojskowe pomogło zachować młodą niepodległość wygranej wojnie polsko-bolszewickiej w 1920 roku. 11 listopada 1918 roku zakończyła się pierwsza wojna światowa. Józef Piłsudski powrócił z Magdeburga do Warszawy, gdzie przyjął władzę z rąk Rady Regencyjnej. Nastąpiło rozbrojenie wojsk niemieckich i ich stopniowe wycofywanie się na zachód. Zaczęła powstawać wolna, suwerenna administracja państwowa. Dziś, po 98 latach, chylimy czoła przed wszystkimi bohaterami tamtych wydarzeń. Dziękujemy za ofiarę i trud kilku pokoleń naszych rodaków. Marszałek Piłsudski mówił tak: naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Czując odpowiedzialność także za przyszłe młode pokolenie, jako starosta wolsztyński będę czynił starania, by pamięć i wdzięczność za krew oddaną za naszą wolność i niepodległość naszej ojczyzny nigdy w naszej świadomości nie umarła. W dniach rocznicowych odradza się w nas indywidualnie i zbiorowo polski romantyzm. W codziennym życiu starajmy się jednak być pozytywistami. Roman Dmowski napisał kiedyś: jesteśmy różni, mamy różne zainteresowania, ale łączy nas jeden cel. Cel ten to ojczyzna, dla której chcemy żyć i pracować. Nasza codzienna, sumienna i dobrze wykonywana praca oraz przyzwoite życie to patriotyzm XXI wieku. Na co dzień rolą władz samorządowych jest organiczna praca na rzecz poprawy jakości życia mieszkańców, na rzecz unowocześnienia tej naszej małej powiatowej wspólnoty. Dziś ojcowie niepodległości Polski patrzą na nas z góry i pewnie oceniają, co robimy z krajem, któremu przywrócili wolność. Nie chciałbym, żeby się za nas zawiedli. W 1918 roku Polacy pragnęli wolności. Dziś jesteśmy demokratycznym, wolnym krajem. Gdy myślę o poświęceniu poprzednich pokoleń, nabieram jeszcze większego zapału i energii, że szansy, którą dostaliśmy, nie możemy zmarnować. Cześć i chwała tym, co wywalczyli Polsce wolność. Niech żyje Polska. Dziękuję.
Dziękuję. Przed Państwem młodzież z Gimnazjum nr 2 imienia Powstańców Wielkopolskich z okolicznościowym programem artystycznym.
Idziem ku Tobie, o Ojczyzno miła, dziś zmartwychwstała z podziemnych grot. Z nami jest prawda i z nami siła. Idziem ku Tobie tysiące rot. Jeszcze przed nami trud i zmaganie. Jeszcze przed nami ulewa kul. Lecz wyzwolenie i zmartwychwstanie. Więc nie zważamy na trud i ból. I wywalczymy naszej ojczyźnie przyszłość i szczęścia niezłomną stal. I pozostanie po nas na spuściźnie, krwią okupiona, bezchmurna dal. Idziemy ku Tobie, Polsko nasza święta, walcząc niezłomnie o wolności cud. I wymarzona, wielka, niepojęta, nagrodzi wolność nasz trud i nasz znój. Złamane berła, powalone trony, niewoli już więzy rozbite w pył, a w całej Polsce rozbrzmiewają dzwony, że Bóg krwią nasze dawne winy zmył. Ziemia i morze polskie nas wita, nasza najdroższa Rzeczpospolita. Ogień miłości i braterskiej zgody rozżagwił w naszych piersiach czynu żar. Zwyciężym pracą, naprzód więc, w zawody, niech w całej Polsce tryska życia war. Ziemia i morze polskie nas wita, nasza najdroższa Rzeczpospolita.
Wszyscy Polacy równe mamy prawa, za wolność Polski przelaliśmy krew. Praojcom naszym niechaj będzie sława, że w serca tchnęli Ducha Święty zew. Ziemia i morze polskie nas wita, nasza najdroższa Rzeczpospolita. Droga ojczyzno, drogie Karpat grzbiety, już nie dosięgnie was orężem wróg. Wtem cały naród pójdziem na bagnety, gdy zabrzmi ojców złoty róg. Ziemia i morze polskie nas wita, nasza najdroższa Rzeczpospolita.
Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiął. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Kod kreskowy, żeby przenieść i nie ścigamy się już za linią mety.
Dobrze, drodzy Państwo, to jeszcze zanim odśpiewamy hymn, najpierw hymn i później ruszamy. To oddaję głos tylko mojemu koledze, który chce Was troszeczkę zmotywować.
Witam Was, drodzy przyjaciele. Fajnie, że nie zawiedliście i na bieg niepodległości do Wolsztyna tak licznie przybyliście. Już numerki są rozdane, wszystkie buzie roześmiane. Startujemy z marzeniami, jest kolejny bieg przed nami. Widzę, kolega się uśmiecha. Zobaczymy, czy trenowałeś, czy na treningach się nie opieprzałeś. Dziś się przekonasz, na co cię stać. Na biegu niepodległości będzie się dziać. Będą góreczki, będą wzniesienia, będzie ci na nich trudno i źle. Lecz pamiętaj, dziś zabawa liczy się. Będziesz miał nieraz chwilę zwątpienia, będziesz miał myśli, po co ci to? Będzie trawa, piasek, błoto, a wam właśnie chodzi o to. Wy lubicie biegi te, gdzie jest trudno, ciężko, źle. I na pewno radę dacie, bieg niepodległości pokonacie. Życie jak karuzela kręci się. Raz jest w życiu dobrze, a raz źle. Lecz ty walcz i nigdy nie poddawaj się. Odkąd stanęliście tu na starcie, już jesteście zwycięzcami. Teraz musicie tylko udowodnić, że nimi naprawdę jesteście. A więc dajcie z siebie wszystko, a zwycięstwo będzie blisko. Dajmy czadu, niech muzyka gra. Bieg niepodległości starosta otwiera.
Dziękujemy koledze, dziękujemy Wiesiowi. Drodzy Państwo, teraz już całkiem poważnie. Tak jak powiedzieliśmy, 11 listopada, święto odzyskania niepodległości. Poprosiłbym wszystkich o przyjęcie postawy, jak to mówią. Baczność. Orkiestra do hymnu.
Po hymnie. Brawo! Drodzy Państwo, to szykujemy się do startu. Jak to bywa na każdym biegu, odliczanie zaczynamy od 10, oprócz Wolsztyna, wolsztyńskiej jedenastki, gdzie zaczynamy od 11. Także myślę, że wspólnie poprosimy o muzę, poprosimy pana starostę o wystartowanie biegu. Uwaga, będziemy strzelać. Nie do was oczywiście. Wszystkim życzę powodzenia. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start! Brawo, poszli, wystartowali, drodzy Państwo. Witamy, witamy na starcie, życzymy powodzenia, jak najlepszych wyników. 11 km przed Wami, 11 km z uśmiechem na twarzy, wśród znajomych, kolegów, brawo, brawo, brawo! Widzimy się za chwilę na mecie. Pięknie! Grupa zwarta, biało-czerwona. Gratulacje dla Was, już jesteście zwycięzcami, stając tutaj na linii startu. I widzę Daniela, który zamyka naszą imprezę, oczywiście z biało-czerwoną flagą. Do zobaczenia! I wystartowali, drodzy Państwo, grupa ponad 400-osobowa. W taki sposób w Wolsztynie obchodzimy święto 98. rocznicy odzyskania niepodległości. Czekamy na nich na mecie, 11 km. Dla najlepszych myślę, że kwestia 40 minut. I będą na mecie. Po 40 minutach już najlepsi zawodnicy będą się tutaj meldować.